Świat Pokémon zrozumieć chce, odnajdę wszystkie Pokémon. Czy już wszystkie to ty i ja? Musimy ocalić świat.
No, tak wyszło. Natomiast tak czy inaczej, to oznacza ogromną porażkę samego Artura i nas, całego teamu, ponieważ jeżeli Artur miał myśleć, czy ma myśleć o jakichkolwiek sukcesach, mówię jakichkolwiek, nie mówię wielkich sukcesach w wadze cruiser, to przepraszam, po takim panu Radczence powinien się po prostu przejechać, bo sytuacja w Polsce trochę specyficzna, trochę kilka przypadków, ale spowodowała, że pan Radczenko w Polsce jest oceniany jako jakiś grand tester, nie wiadomo kogo, a to jest kompletnie przeciętny zawodnik z podstawowymi umiejętnościami z boksu amatorskiego, z twardą głową, z mocnym charakterem, mocną psychiką, mega szacunek do niego, natomiast to jest żaden wielki pięściarz, no nie róbmy z tego wielkiej historii i to tym bardziej pokazuje, jak beznadziejnie Artur w tej walce boksował. No tutaj nie chodzi mi o to, żeby wywołać jakieś impulsywne reakcje ze strony Artura. Artur często w różnych rozmowach o 9 rano, o 13 następnego dnia myli kwoty, które mówi i opowiada. Netto, brutto, część netto, część brutto. Czy brutto to jest jeszcze z VAT-em, czy to jest po podatku dochodowym. To są bardzo skomplikowane kwestie, a negocjuje jak zawodowy pokerzysta. Więc ja już staram się, mimo że tyle lat współpracujemy, raczej na SMS-ach pracować, a nie ustnie, ale jest przez to Artur bardzo, bardzo ciężki. Już pomijam formy, bo te formy to mnie śmieszą, to są dla mnie nieszkodliwe, że on siada, przychodzi na negocjacje, siada i mówi, macie zapłacić 350 i nie ma żadnej dyskusji. Trzepie ręką w stół i to jest rozmowa. No, panowie z Rzeszowa, jak przylecieli na te negocjacje własnym prywatnym samolotem, poważni biznesmeni, to mieli takie oczy i brwi prawie na plecach ze zdziwienia, co ten młody człowiek z ich punktu widzenia w ogóle rozmawia o groszach, bo to bogaci ludzie, zamożni przedsiębiorcy, ale forma, w jakiej prowadzi negocjacje, no z takim się jeszcze czymś nie spotkali, a przypomnę, że pan Kalisz jest producentem, a takiego naszego Arturka z Wieliczki jeszcze nie spotkał. Ale no to wszystko, że tak powiem, to tak mówię pół żartem, pół serio. Natomiast no myślę, że to jest ostatnia taka chyba już sytuacja, że Artur ma kolejnego trenera bardzo charyzmatycznego, mocnego człowieka, o mocnych poglądach, twardej ręce. I szczerze mówiąc, no wolałbym, żeby stoczył jedną lżejszą walkę pod okiem nowego trenera, no ale tak się zrobiło, jak zrobiło. 20 lipca późno wieczorem będziemy wiedzieć, czy to był dobry pomysł, czy nie.
Mhm, ale że faktycznie pan rozważał zablokowanie tej walki, krótko mówiąc?
Nie, od początku nie rozważałem.
Wie pan, o czym mówię, bo Artur pisał te tweety.
No Artur pisał kompletne głupoty. Myślę, że czas, żeby też zrozumiał, że nie jest to miejsce komunikacji. Najlepszy był ten tweet, który napisał przedwczoraj, po który został natychmiast na szczęście zdjął, bo jakby Eddie przeczytał Herm, to by natychmiast skasował walkę, bo pomyślał, że ma do czynienia z ludźmi, którzy mają Kłopoty z emocjami, on nie chce ryzykować biznesu swojego, że ktoś nie będzie huśtawkę nastrojów. Panie redaktorze, w naszej kuchni jest troszkę rzeczy pewnie dla kibiców takich gorących, poczynając, nie wiem, od spięcia czy niedoszłej awantury, ale niedoszłej bójki pomiędzy Arturem Szpilką a Krzyśkiem Zimnochem, pomiędzy spięciem pomiędzy Arturem Szpilką, Łukaszem Janikiem na Kasprowym Wierchu, czy na którejś tam z gór polskich, czy znowu Arturem Szpilką i Krzysiem Włodarczykiem, czy nawet tam mieliśmy śmieszną tam przygodę w kategoriach absolutnie śmiechu między Arturem i mną. No wszędzie widać jest Artur. Tak. Na przykład Krzysiek Włodarczyk przez lata się bardzo nie lubił z Mateuszem Masternakiem. Nie słyszałem, że było między nimi jakieś spięcie. No więc widać, że Artur ma swoje ogromne, ogromne w cudzysłowie zasługi dla <laughs> rozwoju medialności boksu w Polsce. Artur jest w ogóle pewnym fenomenem medialnym. Wcześniej go ludzie uwielbiali, kochali. Potem nagle potem Artur taki troszkę nabrał buty pychy i ludzie poczuli się dotknięci. Pojawiały się jakieś złote łańcuchy i tak dalej, dalej. No, trochę ludzi zaczęło go nie lubić. Potem za dużo parę razy coś powiedział, potem nie wyszła mu delikatnie mówiąc walka z Adamem Kownackim, o którym też różne rzeczy wcześniej mówił. No więc Artur wzbudzał zawsze kontrowersje. Jest wybuchowy, jest dynamiczny, bardzo taki energetyczny. Ale jak widać na przykładzie Artura, no dzisiejsze media, dzisiejsze zainteresowanie kibiców to właśnie Artur. Kontrowersja, awantura, coś ciekawego, tu nagle pieski, tu nagle coś. No ja na początku próbowałem troszkę Artura tonować kilka lat temu, ale zobaczyłem po pierwsze, że ciężko jest Artura tonować, bo to jest, on najpierw wybuchnie, a potem dopiero zacznie analizować, czy to był dobry pomysł. A po drugie, to jest natura Artura. Mieliśmy pięściarzy, którzy w jakimś fragmencie próbowali go naśladować i wychodziło to żałośnie. No, taki pięściarz, który chyba w zakładzie karnym w Rzeszowie siedzi. No przecież on próbował naśladować Artura, bo mu zazdrościł popularności. No nie wiem, czy mu to przybyło popularności, bo moim zdaniem to było żenujące. Te wywiady, te tam jakieś krzywienia się, prostowania, garbienia, naciągania, mimika twarzy. Nie chwyciło. Artur jest naturszczykiem. On jest taki naprawdę. To jest naprawdę chłopak, który chwytał tego aligatora, co gdzieś w Ameryce.
Muhammad Ali tylko mówił o tym, że bił się z aligatorem, on naprawdę to robił.
No u Artura, którego uwielbiam na swój sposób, to właśnie jest natura. No, ci promotorzy amerykańscy stwierdzają, co on robi. Po pierwsze, mogą mu rękę odgryźć. Po drugie, związek jakiś tam ochrony zwierząt zaczął się tam, doczepił się, bo gdzieś na YouTubie zobaczyli. Naprawdę. Musieliśmy pisać pisma, że to tam, że on kocha zwierzęta, zdjęcia jego z psami i tak dalej, bo ktoś zobaczył fragment i myślał, że on chce krzywdę temu <laughs> krokodylowi czy aligatorowi zrobić. No ale z nim zawsze coś się z Arturem dzieje. Artura cofają z granicy, Artura pytają o gender, temat taki specyficzny, on jakąś głupotę odpowiada, bo nie wiedział, co to jest. 2 dni później wraca z Ameryki, odpowiada w drugą stronę śmiesznie. No Artur jest niepowtarzalny w sprawach medialnych, to tylko teraz chodzi o to, żeby wrócił do poważnego boksu.
A Artur szaleństwo, tak? Krzyczący, pozdrawiam wszystkich w więzieniu, pozdrawiam wszystkich ludzi, który się tym szczycił. Potem się szczycił przyjaźnią z niektórymi kibicami, przed którymi potem musiał uciekać. Potem ci kibice, dla których kiedyś mi z głowy wyjechał w Atlantic City, bo się uważał, że ich obrażam. Okazało się, że najwięcej kolegów sprzedali, będąc świadkami koronnymi, zdaje się 700 czy 800. No więc ewolucja Artura Szpilki, jego poglądów jest nieprawdopodobna. Ja bym powiedział tak, tutaj Artura zezłoszczę, bo on przecież odsłucha ten wywiad od deski do deski jak zawsze, mówiąc, że nie słucha, ale powiem w ten sposób. Artur bardzo dużo dla boksu zrobił, a mógł zrobić dużo więcej. Natomiast moim zdaniem niestety w pewnym momencie uznał, że już wszystko wie, jak w większości dziedzin życia, i trochę nie dało się poprowadzić. Po latach często w różnych aspektach przyznawał, że może, no ja panu nie powiem, panie Andrzeju, panu się w głowie przewróci, ale może miał pan trochę w czymś tam racji. Szkoda, że troszkę więcej nie zaufał przez tyle lat. Natomiast ja mam obawy, czy kariera Artura, jeśli pójdzie w cokolwiek poza boksem, bo jest pięściarzem, a nic innego nie potrafi, to będzie taka kariera jak trochę jak wyśmiewana, złośliwie atakowana Marcina Najmana, tak? No będzie trochę bardziej...
No nie, no na to Artur nie zasłużył. To też.
Ale jeśli pójdzie, ja nie mówię, jeżeli będzie pięściarzem, to nie. Natomiast jeśli nagle pójdzie do MMA, a on nie wie, co to jest jakikolwiek chwyt zapaśniczy, jakiekolwiek duszenie, jakiekolwiek chwyt jiu-jitsu, jakakolwiek dźwignia, no to to będzie wygłup, a nie udawanie walki. Umówmy się, że 17 junior dzisiaj w Gwardii Warszawa w zapasach poplącze go na macie jak dzieciaka. No. Stanisławski, były zapaśnik, kiedyś na jakimś treningu złapał Artura i mówi, Boże, jak on mięciutki. Mówi, jak go złapałem, to taki niby duży, a ściskam, a to takie mięciutkie wszystko. No bo dla zapaśników to jest w ogóle inna budowa ciała, inne wszystko. Więc nie oszukujmy się, że jakiekolwiek występy, bo ja bym tego nawet nie nazwał walkami, w tym Artura w innych sportach chwytanych, to jest cyrk po prostu.
Odwaga nam doda sił, trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon! Czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz?